Dzień dobry kochani, witam na przesłaniu anielskim Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam w czwartek, 13 marca 2025. Cieszę się, że jesteś kochani. Dzisiaj energia dnia Laguz, a więc śmiało do przodu. Za dużo się nie zastanawiamy, ale działamy. Fajny dzień na oczyszczanie wszelkiego rodzaju, na przebywanie na świeżym powietrzu, nad wodą, korzystanie ze swojej intuicji. Dobry dzień na twórczość. Zapraszam na playlisty, tam jest zakładka Runa Dnia do odsłuchania przekazu na dzisiejszy dzień. A tu wybieramy już, kochani, zielony kamień i żółty kamień i przesłanie na dziś od aniołów dla osób, które wybrały zielony kamień. Śmiech. Śmiech ma moc uzdrawiania. Przegania strach, sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany i rozluźniony. Pamiętaj, że anioły potrafią latać, gdy traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemu z dystansem. Dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń. Śmiej się z samego siebie, śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężasz i śmiejesz, anioły podsuwają ci nowe pomysły, dzięki którym możesz nawet z problemu uczynić coś pożytecznego. Śmiech to promień słońca, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. I afirmacja. Traktuję wszystko z humorem. To jest Twój życiowy cel, podpowiada Archanioł Michał. Archaniele Michale, znasz szczegółowo mój boski cel życiowy. W związku z tym proszę Cię, abyś mi pomógł mi sprzymierzyć się z moimi zamierzeniami. Proszę Cię, kieruj moimi działaniami tak, abym podejmował właściwe kroki do całkowitego objawienia mojej wspaniałej i mającej znaczenie kariery. Bursztyn warto dzisiaj mieć przy sobie. Powierz to Bogu. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację do Boga, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Astara, zasługujesz na najlepsze. Sięgaj gwiazd swoimi marzeniami i nie zgadzaj się na kompromisy. Przebaczenie. Tutaj trzeba by było właśnie komuś przebaczyć, zastanowić się, przemyśleć, przeanalizować i przebaczyć.
Natura, albo też sobie, kochani. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Przepiękna energia, wszelkie tutaj runa dnia też mówiła o tym, kochani, że to przebywanie na świeżym powietrzu dziś nad wodą szczególnie będzie dla nas kojące, dużo nowych myśli, kontakt z podświadomością, czerpmy, bo dziś tutaj może dużo takich naprawdę dobrych wniosków z tych podpowiedzi możemy uzyskać. Bądź przyjaźnie nastawiony na siebie i innych, do siebie i innych. A więc taka pozytywna, piękna energia. Co dla drugiej grupy? Poświęcenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu, nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo i czyn na tym, by osiągnąć wymarzony cel. Nie ma nic potężniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważą czysty blask Twojego poświęcenia, czy to w związku, w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w Twoim życiu. Pamiętaj, by poprosić anioły o pomoc. Jeśli Twoje intencje służą najwyższemu dobru, anioły z pewnością Ci pomogą. I afirmacja: jestem wierny swoim wizjom. Sytuacja ta zmierza do rozwiązania, podpowiada Archanioł Michał. Sytuacja, o której myślisz. I modlitwa do Archanioła Michała: powierzam Ci wszelkie obawy, troski, myśli w zamian za prawdziwy spokój w każdej sytuacji. Dziękuję Ci za rozwiązanie. I tu można podać przykład tej sytuacji w boski, doskonały sposób. Tęczowy kwarc tytanowy, wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Indriel, jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje Cię, byś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. Nie przestawaj, śmiało do przodu, działaj, ruszaj, ufaj, zmieniaj niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No właśnie, decyduj za siebie i ucz się z życia. Taki przekaz, kochani, na czwartek, na 13 marca 2025. Niech to będzie dla Ciebie dobry dzień. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.